Witam serdecznie na otwarciu wystawy prezentującej dorobek dwóch szczególnych galerii. Galerii osiemdziesiąt na sto czterdzieści i Galerii A cztery. Jest to wystawa, która odbyła się w ramach dzisiaj otwartego, rozpoczętego, rozpoczętego festiwalu Sztuka i Dokumentacja. Muzeum Sztuki włącza się w ten festiwal po raz e, e, drugi, a włącza się dlatego, że praca z archiwami, praca z dokumentacją od kilku lat jest jednym z istotnych elementów naszej działalności programowej. Także ja się bardzo cieszę z tego, że taki festiwal w Łodzi powstał, ponieważ bardzo nam, muzeum, z tym festiwalem jest po drodze.
Badając sztukę lat siedemdziesiątych, sztukę konceptualną, z, no, mogę powiedzieć z taką całą pewnością, że te dwa najbardziej radykalne projekty sztuki lat siedemdziesiątych to jest właśnie Galeria osiemdziesiąt na sto czterdzieści i zagnieżdżona w niej, jakby, bo tak to fizycznie wyglądało, zagnieżdżona w niej galeria, galeria A cztery. Najbardziej radykalne projekty takich właśnie galerii konceptualnych na pewno w Polsce, a jedne z najbardziej radykalnych na świecie. Dlatego myślę, że to jest bardzo istotne, aby przypomnieć tą działalność i z tych tutaj zgromadzonych dokumentów, myślę, można zrekonstruować to, co wtedy w tych konceptualnych czasach powstawało, a co jest takim punktem wyjścia dla naszych czasów współczesnych, dla tego, czym zajmujemy się właśnie w ramach, w ramach festiwalu, czego ten festiwal dotyczy, dlaczego on powstał, właśnie dlaczego ta dokumentacja jest tak, jest tak istotną częścią sztuki, także tej najbardziej, najbardziej współczesnej. A punkt wyjścia dla tego jest właśnie wtedy w tych działaniach konceptualnych lat siedemdziesiątych, takich jakie prowadziły galerie osiemdziesiąt na sto czterdzieści i galerię A cztery.
Chciałbym w tej chwili powiedzieć, że o samej działalności galerii e, nagraliśmy film razem z Andrzejem Pierzgalskim, który prezentujemy tam w drugiej części sali. I w zasadzie wydaje mi się, że nie będziemy się już powtarzać. Może tylko taka refleksja, która mnie samego zaskoczyła, że e, prawdopodobnie większość, a w każdym razie znacząca część e, naszych obecnych gości, w momencie, kiedy powstawały nasze galerie, nie było ich jeszcze na świecie. To jest zupełnie niesamowite.
Nic dodać, nic ująć. Panowie powiedzieli sporo, można więcej, być może, ale... <clears throat> Ale ja na użytek dzisiejszej imprezy mam swoje powiedzenie. Jak mus, to mus. A takie ludowe. Poczułem pewien mus, żeby coś dodać.
Do tego sprowokował mnie mój przyjaciel. Jest właściwie winien tego. Powtarzał, przypominał i powtarzał mi pewne moje słowa, które no, kiedyś wypowiedziałem, pisałem, być może nawet w tych kartkach gdzieś są. I uważał, twierdził, że należy je bardziej wyeksponować na tej wystawie. No ja to jakoś tam nie dawałem posłuchu, ale w końcu, może późno, ale jak to mówią, lepiej późno niż wcale, stwierdziłem, że faktycznie tak się powinno stać. <clears throat> Wiele w naszych działaniach obu galerii, wiele sytuacji było takich, że odwoływaliśmy się do wyobraźni. Zatem ja teraz zwracam się do Państwa z apelem. Wyobraźcie sobie, że na tej pustej ścianie, jest wyzywająco pusta, jak widać, pojawi się pewien, dla Państwa oczywiście wyobraźni, napis. I on będzie brzmiał tak. W gruncie rzeczy sztuka była i jest tylko w nas. A wszystko, co robimy dla niej, robimy dla siebie. <clears throat> I nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo ściana była pusta, bo rzeczywiście nie miałem co powiesić, to kolega zaświadczy. Ale teraz, za sprawą Państwa wyobraźni, tam jest ten napis. Ja go widzę. Pisany jest wielkimi literami i można by, właśnie ja to zrobię, powtórzyć. I przeczytam ze ściany. W gruncie rzeczy sztuka jest, była i jest tylko w nas. Wszystko, co robimy dla niej, robimy dla siebie. No i na koniec jeszcze mój prywatny apel, taki osobisty i niezobowiązujący. Jeśli coś możesz zrobić dla sztuki, zrób to. Sztuka potrzebuje także twojego gestu. Proszę Państwa, ale ja w tym miejscu, <clears throat> jeżeli robiłem tego typu akcje, pokazy, to rozdawałem ulotkę. I dzisiaj też przygotowałem taką ulotkę dla Państwa. I oczywiście pan Guzek dostaje od razu.
Tyle? Panie, dla pana dyrektora jest.
Dla pana jest? Jest, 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 jest. Proszę bardzo. Nawet mój kolega, przyjaciel dostaje.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
A teraz no nie wiem, no, proszę jakoś tam jeszcze paru osobom rozdam, a resztę tutaj położę, to Państwo sobie weźmiecie. Tak, proszę, proszę. Jeszcze tam. I tu może. No.